Dzień dobry wszystkim, z tej strony Jasiek i podchodzimy do tej gry po raz trzeci. I ja wierzę, że teraz ta gra będzie miała choć ziarenko jakiejś takiej fajności, że coś będzie się działo, że będą jakieś fajne akcje, bo teraz gram z moim teamem e-sportowym. O, nawet pisze tutaj Weronika, mam nadzieję, że teraz pójdzie nam git. Moim teamem e-sportowym, gdzie średnia wieku wynosi 13,5 lat. Są to same dziewczyny, jest to Julia, jest to Weronika, jest to Pacma i jest to najmłodsza Nadziejka grająca na topie, ale jestem pewny, że bardzo dobrze jej pójdzie i tym razem dadzą z siebie wszystko dziewczyny. Zobaczymy, jak to się mówi, do 3 razy sztuka. Wierzę, że tym razem uda nam się wygrać grę, że uda nam się coś zrobić, bo ostatnie dwie gry wyglądały tak, że nasi przeciwnicy, mimo że grali z nami w Messenger i pisali nas i dojeżdżali psychicznie, to wygrywali i to wygrywali naprawdę dużą przewagą. No ale mam nadzieję, że teraz jako jungler Evelynn mi pójdzie na tyle dobrze, że będzie coś fajnego w tym odcinku, że go zamieszczę i że będziecie go mogli obejrzeć. Skoro teraz go oglądacie, to oznacza, że ten odcinek będzie epicki, a wy napiszcie teraz w komentarzu, że czy trzymacie kciuki, mam nadzieję, że trzymacie, oraz jak będziecie mieli, to potem dopiszcie jakieś jeszcze ewentualne rady dla gracza, który dawno nie grał w LoLa i na pewno popełnia jeszcze sporo błędów. Mam nadzieję, że podpowiecie. Mam nadzieję, że mi dziewczyny nie sksują Blue Buffa, bo też takie rzeczy się zdarzają. A ja lecę teraz na żabkę. Dobra, żabeczka, lecimy. Potem wilczki, potem redzik. I będzie można spróbować coś zgankować. Na przykład może mida. To byłby dobry pomysł. Zobaczymy, jak tam będzie szło dziewczynom. Widzę, że bocik jakiś ma zawieruszenia tutaj. Weronika nie może wbić się na linię, gdzie też cały czas z Apheliosem ją troszeczkę czymś zajmują. Dobra, bijemy wilczki. Jak tam na midzie? Na midzie widzę, że aferka. Jest walka. Na topie Nadziejka, nie odpuszczaj. Jestem koksem. No nie mów, Nadziejka, że jestem koksem, cię rozwali. Naprawdę? Nadziejka, dasz radę. Trzymam za ciebie kciuki. Dobra, trzeci level. Irelia się trzyma lekko góry. Gdyby się trzymała dołu, no to wtedy bym zamiast pójść na reda, bym spróbował przez mida pójść i zaatakować tą Irelkę. Ale z racji, że niestety trzyma się góry, no to wydaje mi się, że tak czy siak nie uda się gank, a marnować szansę na szybkie wbicie szóstego levela nie jest tego warte. Szóstka u Evelynn jest najważniejsza. Jak ma się szybko szóstkę, to można zrobić niezłe zawieruszenie i niezłą zawieruchę na polu walki. Dobra, jest redzik. Tutaj widzę, że mam przeciwnika w postaci tego wariata. Dobra, sobie cofnę.
Aj, nie trafiłem. Dawaj, Pacma, dawaj, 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 dawaj. Biko, piko, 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 piko. Dobra, moim zdaniem nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu.
Don't break hearts. Just tear them from rib cages.
Dzięki, Pacma. Bardzo ładnie mi uratowała życie. Szkoda, że ten Jarvan uciekł, ale tak czy siak moim zdaniem było warto, żeby mu pokazać, że kurczę, żeby tak nie cwaniaczkował. Bardzo ładnie Pacma zagrała i się cieszę, że followowała i patrzyła na mapę. Jestem koksem. JDDD, moi fani! Jan Dąbrowski, duper, czyli że jest super. Ale fajnie, mam też swoich fanów League of Legends. O nie, przerwałem tego gościa, nie wiedziałem, że to tak obszarowo będzie mi biło. Ty, to ja, czy ja dobiję teraz tego gościa? No dobiję, nie ma innej opcji. Tylko żeby Jarvan tu nigdzie się zaraz nie zaszedł. Ale to oznacza, że nie mamy aż takich słabych tych przeciwników. Skoro oni nie grają na... Skoro oni nie grają na zasadzie, że tylko siedzi w swojej dżungli, ale także wychodzi, to oznacza, że ten Jarvan może siać naprawdę zamieszanie w późniejszym etapie gry. Ja pierniczę. Dobra, różdżkę kupuję i już się nie cackam z nimi. Może spróbujmy tego bota trochę ruszyć. Tym bardziej, że tutaj zawsze będzie ta nieco większa różnica levelów. O, Jarvan! Tu nie będzie na pewno robaczka. Ale aż tu podejrzewam, że też Jarvan sprzątnął tego robaczka. Kurde.
Your suffering.
Lipa jest taka, że tam jest Jarvan. Będzie mi ciężej wejść tam. Dobra. Najpierw zniszczę żabkę, tym bardziej, że nasi przeciwnicy troszkę się cofnęli. Zesmajtuję żabeczkę i zaraz będę próbował się tam wbijać. Mam nadzieję, że moje dziewczyny, które tam są, ogarniają temat i czuwają i są gotowe na nadejście moje.
My two favorites.
Bicie go, bicie go, bicie go, bicie go, bicie go, bicie go.
A little bit of heaven before the hell.
Jak dobrze, że... Ja, szkoda, że go nie biły. Ja, a ten robił Drake'a. Dobra, napiszę, że jest git, żeby się nie martwiły, że coś ten... <laughs> Bo to są młode dziewczyny. One są na pewno mega wrażliwe, jak to młode dziewczyny. I nie chciałbym, żeby po grze ze mną miały: nie, Jasiek to toksyk, ja już go nie lubię, ja już go nie oglądam. Tym bardziej, że to są moi widzowie, którzy się ze mną trzymają od Twitcha, po Facebooka, po znowu Twitcha, po jakieś inne. Widzowie, którzy są ze mną od momentu, jak mieli 6 lat. Teraz mają 7. Nie, troszkę więcej, odrobinę więcej. I są naprawdę bardzo spoko, dlatego też zdecydowałem się, że z nimi zagram. A poza tym chciałem zobaczyć, I wam pokazać, że płeć żeńska to nie oznacza, że gra gorzej w gry. A wręcz przeciwnie. Może grać lepiej niż faceci.
Don't try to I'm not gorgeous.
To zaraz zobaczycie. No przynajmniej mam taką nadzieję, że zobaczycie. Na pewno dziewczyny zaraz się zaczną wykazywać, mówię wam. No i na midzie zawieruszenie. Gdyby miał tylko lepszego junglera, a nie Jana Pacana dzbana.
I leave everything
Kurde, ci już mają szósty level.
Nothing is wasted.
Tu jest warcik jak nic. Ja też muszę wbić szóstkę. Galio. Galio ma szóstkę. On chyba będzie próbował tutaj mida gankować. Nie jestem pewien, dlatego tak lekko zszedł. Albo może próbował zobaczyć, czy mnie tu nigdzie nie ma. Nie mam pojęcia. Trzeba uważać. Dobra, wrócił na topa. Szybki road to six i... Wow!
Don't be shy. Things I'm gonna do to you.
Dawaj! Nie! Kurde! Dziewczyny, dawajcie! Dawajcie! Tu, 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 tu. Dawaj! Nie! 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 <laughs> Ja nie mogę na to patrzeć.
So,
A, dawaj, Julia! Julia Vero, nie! Nie! <laughs> Ja. Wyślę smutnego kotka. Dobra, niestety widzowie, to chyba będzie trzecia przegrana moja z dziewczynami, ale no cóż, no. Mogło być gorzej, mogliśmy mieć 6 przegranych. A wierzę, że na 6 gierek któraś w końcu by poszła dobrze i pójdzie dobrze. <laughs> Nie wiem, będziemy dziewczyny próbować. Najwyżej nagramy jeszcze z miliard takich odcinków. Będzie dobrze. Grunt to 6. level. Potem pójdzie. Pójdzie z górki. Jak będę niewidoczny. Gdzie moja szóstka? Jest szóstka. Jest.
look at me. I need to watch you go.
Odżywamy, odżywamy, odżywamy. Jak tutaj dół? Może pójdę trochę pomóc dołowi, bo nadziejka się ładnie trzyma. 23 CS-ków do 45, więc nie jest za dobrze.
Just looking for
<laughs> Julia 25 do 68.
That's it now.
No, tak średnio bym powiedział, ale wierzę, że to dopiero początek i zaraz wszystko nadrobimy.
Let your guard down.
O kurde, co dziewczyny tak walecznie?
My veil.
Co jest? Pasma padła. Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Ładnie Weronika tu zagrała. Muszę ją pochwalić. Ładnie w ogóle dziewczyny też agresywnie. Bardzo mi się to podoba.
Waiting upside down.
Rozwalaj to aż.
What they don't know.
Pytanie, czy Aphelios będzie trochę próbował tutaj tryhardować? Niestety nie mam erki, żeby próbować się wbijać, ale mogę natomiast próbować go jeszcze gdzieś tu wyłapać.
And seduce.
Wydaje mi się, że się cofnął. Dobra, dobra, teraz tylko nie natknąć się na Jarvana, co będzie totalnie ciężkie.
Whatever I tell it to.
Nie ma go po tej części. Jest dobrze. On dopiero idzie z góry. Nie wraca. To jest najgorsze miejsce, które wybrałem. Przecież oni mogą tu mieć warda. Jarvan już idzie z góry. Okej. Uważaj, uważaj, uważaj. Jest ładnie. 3-1, 3-1.
Two favorite
Team, uwaga. Atakujcie, atakujcie go, atakujcie szybko. O kurde, Irelia, atakujcie. RK. Ry. Erki, dwie erki na niego. Dwie erki, dwie erki. Dziewczyny, erki! Ja pierniczę! Ja pierniczę! Weronika! Co jest? Chyba oddało, co jest? Tacie klawiaturę! Ja pierniczę!
You made to another.
Wow! Co tu się stało? Co tu się stało? Ok, jestem. <laughs> No to niezły apk na midzie. Ja pierniczę.
Got a kiss?
Szybki apk. Jeszcze patrzmy od Diany. Jest dobrze. Oj tak, Julia, jest dobrze. Ta gra rzeczywiście może być wygrana, jeśli teraz nie popełnimy błędu.
Let's sneak around.
R. Dawaj, rzucaj w niego R.
I can help.
Kogo atakowałeś, Julia? Powinnaś atakować Apheliosa.
Touch, but they can't look.
Na to liczyłem, że wróci.
Do to you.
Let's play hard to get. Go on, touch me.
Ładnie. Jest! Erka! Jest! GG! Nice! Mamy to! Mamy to! Powiem wam, że tak czy siak się cieszę, widzowie, bo wreszcie lądują w grach dobre akcje, gdy gramy z dziewczynami. Bo powiem wam, że niestety poprzednie gry to chciałbym, żeby coś, chociaż jeden teamplay się zadział. A jak były teamplaye, jak szliśmy wszyscy w piątkę, to wystarczył jeden przeciwnik, który po prostu psz, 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 nas rozwalał. Tam była też większa różnica CS-ków, tutaj jest 86 do 31, ale tam w tej minucie gościu miał 140, a nasza aż na przykład 30. Ale oczywiście nie odbieram jakby skilla dziewczynom, bo prawdopodobnie przez to, że gram na głównym koncie, no to trafiają się zdecydowanie lepsi przeciwnicy, a dziewczyny zaczęły dopiero grać, to znaczy zaczęły grać, no mają już tam 40, 50 levele, 30. No ale wiadomo, że jeszcze jest spora różnica pomiędzy graczami, którzy na przykład grają kilka lat i codziennie po 500 gier. Ale jestem z nich dumny. Kurde, czuję się jak taki tata. Nie mogę się doczekać, aż kurde Polcia zacznie grać w gry. To będzie piękne.
So I wore his skin.
Dobre też jest to, że mamy Drake'a jednego i to jeszcze Oceana. Nadziejka. Nadziejka. Przecież on jest nasz.
That's it, love.
Nie, nie!
Let your guard down.
Ale ja naprawdę,
Slain enemy.
naprawdę strollowałem i walnąłem tego? Ja. Ale że Weronika teraz? Co jest? Zabiła Apheliosa? What? Dawaj.
The night is my veil.
Lecimy teraz z Irelką.
A little bit of heaven.
Ładnie, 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 ładnie. Mamy to. Mamy wieżę na midzie.
I think we should break up. I don't know what
Atakuj. Dawaj, atakuj, pasmo. Ja pierniczę. I jeszcze wieża na midzie, pięknie.
You need to relax. Darling.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Używałem stoperów zamiast... <gasps> Nie wierzę, poddali się! Ja pierniczę! <laughs> O kurde! Wygraliśmy! Jak pięknie! Dziękuję wam ślicznie, dziewczyny. No i oczywiście wam, widzowie, za to, że byliście z nami. Napiszcie dziewczynom coś miłego, jakiś miły komentarz, bo zasługują na to. W trzeciej gierce wygrana. I to jaka. Gratulacje, gratulacje, naprawdę. Dziękuję wam ślicznie za obejrzenie. Trzymajcie się. Serwus!